Borykamy się z tymi samymi problemami, brakuje nam zwycięstw. No i w dzisiejszym dniu na pewno Wisła stworzyła sobie jakieś sytuacje, ale zagraliśmy naprawdę z sercem, z zaangażowaniem i na pewno i Wisła, i my, można powiedzieć, mamy niedosyt przed meczem. Chcieliśmy zagrać o pełną pulę, podobnie jak Wisła, ale na pewno miło mi było wrócić do Krakowa. Tutaj pochodzi z Krakowa moja rodzina, tutaj kończyłem szkołę. Także powiem, pod tym względem pierwszy raz się czułem tak na wyjeździe bardzo bardziej przejęty jak przy innych meczach. Miałem przyjemność przeciwko Wiśle tutaj grać w Pucharze UEFA z Schalke. Było to też moje wielkie przeżycie i powiem, no, długo czekałem na ten moment, dostałem szansę i wydaje mi się, że inne cele mamy przed sezonem na pewno niż Wisła Kraków. A pokazaliśmy dzisiaj momentami, że potrafimy naprawdę fajnie w piłkę grać. Wierzę, że reszta przyjdzie, wierzę, że nasz kierunek wspólny tutaj sztabu szkoleniowego jest dobry i te zwycięstwa przyjdą tak samo Jagiellonii bardzo szybko, jak i Wiśle Kraków. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Czekamy na Państwa pytania. Bardzo prosimy. 3, 2. Grzegorz Wojtowicz, Interia.
No, trenerze, pan mówił, że przed meczem, że będziecie jednak walczyć o zwycięstwo, jednak gdy się patrzyło na waszą grę, to widać było jednak, że przede wszystkim zabezpieczenie bramki było jak gdyby głównym celem taktycznym. W sumie nie podjęliście większego ryzyka.
Znaczy ja powiem tak, pierwszy raz od pierwszej minuty wystawiłem dzisiaj w ataku Tomka Zahorskiego. Tomek Frankowski wystąpił na nietypowej pozycji, podwieszony pod napastnikiem, także to już jest potwierdzenie tego, że chcieliśmy to ryzyko podnieść, tak. Tak się gra, jak przeciwnik pozwala. W pierwszej połowie mecz był bardziej otwarty, no w drugiej połowie Wisła zepchnęła nas na pewno do gry defensywnej. Tych sytuacji takich połowicznych tworzyło się wiele. No ale tak jak mówię, żeby mecze wygrywać, pierwsze trzeba mieć zero z tyłu, tak? Udało nam się to, szkoda tylko, że mogliśmy wyprowadzić jakąś groźną kontrę. Nie udało nam się to w dniu dzisiejszym. Ale tak jak mówię, no najważniejszej pewności siebie w meczu na wyjeździe to trzeba to z tyłu zero trzymać, tak?
Dobry wieczór. Przed nami druga część konferencji. Trener Wisły, pan Tomasz Kulawik. Panie trenerze, poprosimy o podsumowanie dzisiejszego meczu.
Co do tego meczu, to najbardziej żal tych sytuacji, które nie zostały wykorzystane. Gdybyśmy wykorzystali te sytuacje, wiadomo rzeczą, że byłyby 3 punkty. Ale widać, że chłopaki starali się, chcieli wygrać ten mecz. I to jest najważniejsze.
Dziękujemy za ten wstęp i czekamy na Państwa pytania. Bardzo prosimy. Piotrek Tymczak, Dziennik Polski.
Przede wszystkim złe dogranie Iliewa, który wszedł dwa razy idealnie. To można powiedzieć, że to jest też sytuacja bramkowa. Gdyby dokładnie była dograna piłka czy to do Sikorskiego, czy do Maura, mogły być wtedy te zamienione na bramkę.
Piotr Jawor, Gazeta Wyborcza, bardzo proszę.
Panie trenerze, postawił Pan dzisiaj od pierwszej minuty na Sikorskiego. Mógłby Pan ocenić jego grę?
To znaczy, to Sikor wiadomo rzeczą jest, że jest zawodnikiem, który będzie walczył, zostawi serce i zostawi to, co potrafi na boisku. Nie będzie kalkulował. No, uważam, że poza tymi sytuacjami, które nie wykorzystał, dobrze zagrał.
Grzegorz Bernasik, Radio Kraków.
Panie trenerze, mówił pan, że chce pan przywrócić radość gry. Radość było widać w czasie gry, po meczu radości nie ma. Czyli znów będzie bardzo ciężko jakby ją stworzyć przed kolejnym meczem.
To znaczy radości nie było tylko z tego względu, że nie ma tych trzech punktów. To jest też pozytyw względem chłopaków, że wiedzą, że mogli wygrać ten mecz i chcieli wygrać ten mecz i dlatego się nie cieszą z tego jednego punktu.
Czy mamy Damian Juszczyk, Przegląd Sportowy.
Został wymieniony Gordan Bunoza w końcówce. Co się stało, bo chyba jakiś problem urazu.
Tak, ma problem z kostką. Dlatego zszedł, no tak jak mówię. Trzeba było reagować.
Mateusz Minga, bardzo proszę.
Wymienił pan obu bocznych obrońców. Jest pan zadowolony z ich gry? Jakby pan mógł ocenić właśnie Q i Gordana?
Tak, jestem zadowolony, bo Buni raczej pewnie grał, nie było takich u niego strat i dał też dużo w ofensywie. Jans bardziej grał w defensywie, chociaż też próbował tam, zwłaszcza w pierwszej połowie, podłączyć się do gry ofensywnej, ale nie wykorzystywaliśmy jego w grze ofensywnej.
Piotr Jawor.
Ale dużo pewniej już to wyglądało.
No właśnie, panie trenerze, jakby tak szukać jakichś pozytywów, no to chyba właśnie ta gra obronna Wisły. Czy to jest taka właśnie defensywa, jaką pan chciałby widzieć w każdym meczu? Czy taka defensywa byłaby w stanie zatrzymać groźniejszych piłkarzy?
Jest zero z tyłu, to po co zmieniać?
Grzegorz Wojtowicz, bardzo proszę.
Panie trenerze, czy pan uważa, że jest jakaś szansa na poprawienie z tymi zawodnikami skuteczności, bo generalnie są to tacy piłkarze, że jak im się nie da do pustej bramki, to nie strzelą, albo z jakiegoś tam wolnego. Poza tym ten atak pozycyjny jest trochę zdecydowanie za wolno rozgrywany. To jest takie klepanie dla klepania. To jest w pierwszej połowie to zwłaszcza było widać. Czy przy tym zaawansowaniu technicznym tych piłkarzy, które nie jest najwyższe, jest jakaś szansa na poprawę?
Wszystkiego naraz nie da się poprawić w jeden tydzień, ale tak jak mówię, już dużo lepsza gra była, już utrzymywali się przy tej piłce i kreowali, nie wybijali tych piłek, tylko raczej starali się kontrolować. A mówię, no wszystko przyjdzie powolutku czas.
A co do tego klepania wolnego, to atak pozycyjny, sytuacji było. Bo można policzyć, strzał Bogusia szedł w światło bramki. Przypadek, że stał Sikorski i odbił. Dlatego
Grzegorz Bertnasik.
Panie trenerze, pierwsze słowa po meczu w szatni.
To znaczy głowa do góry, żeby odbudowali się, a nie nos na kwintę, bo nie zagrali złego meczu.
Piotr Jawor, bardzo proszę.
Panie trenerze, kibice mieli sporo pretensji do pracy sędziego. Czy pan też ma jakieś ale, jeżeli chodzi o arbitra?
Nie będę komentował.
Nie widzę więcej pytań. Dziękujemy bardzo.